Z Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana, gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem: kto ty jesteś? On wyznał i nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Kim jesteś? Jesteś prorokiem? Nie, nie jestem. Jam głos wołającego na pustyni: prostujcie drogę pańską. Ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandałów. Potrzeba, by on wzrastał, a ja się umniejszał. Jan Chrzciciel, jego misja, Adwent, oczekiwanie i on posłany, aby zaświadczyć o światłości. Kto ty jesteś? Właściwie to pytanie człowiek stawia sobie sam sobie. Kim ja jestem? Kim ja jestem? Gdy zło wchodzi w nasze życie, ogarnia nas ciemność, oddalamy się od Boga i gubimy swoją tożsamość. Nie wiemy, kim jesteśmy. Żyjemy w jakimś zafałszowaniu i świat żyje w wielkim kłamstwie, wielkim zafałszowaniu. Ludzie żyją w kłamstwie, nie wiedzą, kim są. Gdy Jezus przychodzi, a przed Jezusem idzie Jan, prorok, który przychodzi, aby zaświadczyć o światłości. Nie był on światłością, bo światłością jest Jezus. Przychodzi Jezus, aby Jego światło przeniknęło nas i ukazało nam prawdę, kim my naprawdę jesteśmy. Kim ty jesteś? Jesteś umiłowanym dzieckiem Boga.
Stworzonym z miłości i powołanym do miłości. Jesteś umiłowanym dzieckiem Boga. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił i posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, bym opatrywał rany serc złamanych, żebym zapowiadał wyzwolenie jeńców i więźniom swobodę, abym obwieszczał rok łaski Pańskiej. To Izajasz. Też to słowo jest skierowane do ciebie. Bo najpierw Duch Pana nade mną, bo Pan mnie namaścił. Te słowa Jezus odczytał w Nazarecie w synagodze i powiedział: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Tak. Ale dziś, gdy czytamy te słowa, właściwie czytamy je o Jezusie. Możemy też powiedzieć: Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. Jesteśmy wszyscy namaszczeni Duchem Świętym. I jesteśmy posłani, mamy głosić dobrą nowinę o Jezusie, który przychodzi, który jest blisko, jest Emanuelem, Bogiem z nami. Dawać świadectwo o Jezusie, który jest barankiem Bożym, który gładzi grzech świata. Mamy dawać świadectwo jak Jan Chrzciciel. Dlatego, bo Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. Wszyscy jesteśmy namaszczeni. A więc przemienieni. I to przemienienie i to namaszczenie się dokonuje nieustannie w nas. Duch Święty zstępuje na nas. Dlatego mówi Paweł, zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie. Wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszelkiego rodzaju zła. I to jest dla ciebie, bracie. Zawsze się raduj, dziękuj i módl się i nie gaś ducha. No, Pan niech będzie z tobą. Idziemy w kierunku świąt Bożego Narodzenia.
Oby Pan Jezus mógł narodzić się w naszych sercach. Módlmy się za siebie nawzajem, bracia, bo są tacy wśród nas, a może ty jesteś takim bratem, który jeszcze ciemność jest. Światło. Światło przychodzi. Otwórz się, bracie, siostro. Światłość przychodzi. Jezus chce narodzić się w tobie. Alleluja.